Dobra. A ja nie odpaliłam Minecrafta. Bo moja dobra, a nie, i tak przecież nie musimy mieć na razie Minecrafta, bo um, ja bym chyba, ja bym chyba popatrzyła na jakieś fajne rzeczy. <gasps> Jest! Działa! Działa! Tak, ja patrzyłam na jakieś domy. Jaki my chcemy zrobić dom? Bo ja chcę zrobić mikołajowo, ale ja bym na przykład, wiecie, co na przykład ten jest bardzo fajny, ale ten trochę taki... Trochę więcej ja tego domu oczekuję. Może jakby taki styl, ale coś takiego, nie? Żeby to była taka potężna bryła, ale jakoś takoś, ale żeby klimatem nie było takie cukierkowe, tylko takie, wiecie, drewno, nie wiem, krzaczory. Ale ja nie wiem, czy ja dam radę takie czegoś zbudować z głowy. O, dziękuję, Blue Mind! To na ten remont dachu kościoła?
B L U M I N D dwanaście trzydzieści trzy. czterdzieści złotych. To ja ten remont dachu kościoła X.
Kurczę, to mamy... To jednak mamy co robić dzisiaj w takim razie. Ej, dobra, albo wiecie co, albo... Dobra, chyba tak zrobimy, że wiecie co, i dajmy sobie... Dajmy sobie, ja sobie odpalę tego Minecrafta w końcu. O, wiecie co, ja jako baba to ja muszę się namyśleć nad tą budowlą. To żeby nie było, że gadanie i sranie i nic, to po prostu dobudujemy ten dach. To jest pytanie, a gdzie my mamy te? Gdzie my mamy cusie dachowe? Ej, a w ogóle wiecie co, ja ostatnio widziałam, że było coś takiego, że tam było, że o, pow, tam budujesz ze znajomymi i tam było do mnie, i tam fu, czemu ty w ogóle y, budujesz jakieś tam, fu, tam z tego, y, brzozy, nie? O, dzień dobry.
Hej.
Lubisz budować z brzozy?
Tak.
Tak? A czy, czy nie masz nic z brzozy, mordo.
Mamy.
Co my mamy z brzozy?
Brzozę.
Aha, to się nie liczy. A nie, to się nie liczy! Nie, bo to jest ten, bo to ja dałam jako test. A wiesz co, mamy inwestycje, musimy dokończyć koś- dach kościołu. Więc ja dzisiaj jestem busy kościołowa, dostaliśmy na tacę. A może i patrzcie, i tak byśmy to zrobili. I patrz, tak. A tu? Tak. Czaisz? Czy to ma sens?
Tak.
Okej. Ja wiecie, że jak jest mowa o kolorach, to ja kiedyś było tak, że ja lubiłam się śmiać, że, wiecie, ja pisałam na jakichś tam czatach czy tam Discordzie, pisałam chłe, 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 nie? I że to jest taki śmiech, taki chłe, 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 nie? I ja to pisałam, ale kiedyś tam gadałam z jakimś, jakąś osobą, w ogóle nie wiem, z jakiejś tam Hiszpanii czy coś. I ja tak piszę, że tam coś tam chłe, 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 nie? I on takie, Co to jest? I mi wysłał, i mi wysłał zdjęcie, jak było ten, e, kolory tam chłe, nie? Ja takie, morda. A chyba, ej, a może, może starczy. Ej, starczy chyba. Bombastycznie. Pięknie, mordko. <laughs> I mamy skończony dach! Jej! Ej, dobra, ja bym jeszcze zrobiła ten. Ja bym jeszcze zrobiła w ramach tego dachu może jakiś tam żyrandol, o. Celibat to wina kobiet. Ej, ale jest taki fajny, no może nie fajny, ale jest taki chłop w Afryce podobno, nie wiem, bo to wiecie, te ciekawostki z internetu, że on mieszka w jakiejś tam, wiecie, tam wiocha, wszystko i on się boi kobiet, ale jedzenie i wszystko mu pomagają właśnie kobiety, więc no nie wiem. Chciałbyś mi pomóc robić zarąbiste żyrandole?
Tak.
Okej. Wiesz, jak się robi żyrandole w Minecrafcie?
Nie.
Okej. Można zrobić tak, że weźmiemy płotki i będzie jak raz, dwa i tak na boki i z tych boków będą wisiały latarnie. Więc ja miałam taką straszną babę, ja jej nie lubiłam i ona mnie nie lubiła. Ja matematyki... E, ja lubię matematykę, w sensie wiecie, jeżeli tam coś, spoko. Jak ja umiem matematykę, okej, ale na przykład miałam jedną tam, uczyła nas i ja miałam u niej, słuchajcie, miałam u niej szóstki. Szóstki miałam z kartkówek, nie? Ale powiedzieli jacyś tam, że o, ona wcale nie uczy y, dobrze. Nie, wiecie co? Uwaga! Ym, baba, oni chcieli, oni nam zmienili na inną, bo u tamtej się nie uczyli, bo było tak prosto. Bo ona nie dawała takiego nacisku. A tamta jest bardziej rygorystyczna, ale przynajmniej się uczymy. Mordo! No to jak ty nie potrafisz się uczyć, to twoja sprawa. A czemu mamy mieć tata za matematyka? No halo! E, już ci wyjaśniam, tak? Tak? Mam ci wyjaśnić, o co mi chodzi?
Tak.
A masz te? Masz te rzeczy? <gasps> O mega! Ej, strzała to są laski cukrowe.
No, fajnie.
Dawaj mi to. Dawaj. Dawaj. Okej. I teraz tak, kwiku myku. Tylko się przesuń, mordko. I patrz, jak mamy to. Dobra, to nie musi być tu, to można, można jakoś sprytnie zrobić, tak? I patrz, jakby z każdej z tej strony. A! Nie, ale wiecie co ja uważam? Że największym złem na świecie jest jednak ludzka głupota. Jak ktoś jest głupi, bo ktoś może być zły, ktoś może być podły, zakłamany, fałszywy, wszystko.
I on taki jest. I to nie jest najgorsze. Najgorsze jest, jak ktoś jest głupi i zaczyna mu wierzyć i po prostu go naśladuje. No jak mieliśmy sytuację, wiecie, jakieś tam wojny, że tam jakiś, nie wiem, system jakiś po prostu totalitarny czy cokolwiek i ludzie takie okej, fajnie brzmi, fajnie brzmi. A potem wiecie, a potem bum, nie? I morderstwa i wszystko, nie? No i to wiecie, i to, no mówię, to nie chodzi o ktoś głupi, bo nie wiem, ma mało wiedzy czy coś, ale jest takie, na przykład w Gaturiańskim ja mówię, że jest, ktoś jest, um, co się nazywa, jak to było, la, to jest mądrość, ale to nie jest mądrość taka, że przez wiedzę, doświadczenie, tylko to jest taka mądrość taka z serca, nie? Że na przykład ktoś mówi, nie znam się, ale tak czuję, że to nie jest dobre, że tu coś śmierdzi, że to brzmi fajnie, ale to nie jest dobre, nie? Coś takiego, taka mądrość. Ej, a my chcemy, a może lampeczki, a może nie wiem co, a czekaj, to ja może dorobię te. Że chcemy z latarni to zrobić, czy może czegoś innego?
Można spróbować świeczki. Ale
Nie, nie chcę świeczek, bo świeczki naprawdę będą, bo ja wiem, ja wiem, Mordko, że to będzie fajnie wyglądać, ale one bardzo mało światła dają. Ja bym dała pochodnie albo latarnię. Tak strasznie.
no pochodnie chyba nie.
No to latarnię, to będzie nas to kosztować. Światło w tunelu? No to jest coś takiego, że... Nie, to jest tak, że um, pesymista widzi ciemność, optymista widzi światło w tunelu, a maszynista widzi pociąg. A jak to się robi? Jak się robi latarnię, the fuck? To się nie robiło tak. Nie, to się robiło z tych. Wiem, dobra. Dobra, trochę, <laughs> trochę na bogato by było, ale nie. E, już, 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 już. dwadzieścia sześć? Dobra, i ma dwadzieścia sześć wystarczy. Mam lampeczki. A może inne chcę? Ej, dobra, może jeszcze zrobię kościołowe takie. A masz może jedzenie?
Mam kukurydzę.
Mogę chcieć. To kukurydza. A, bez kitu. Fajne. To nie jest kościołowe. Może takie? Nie, bo to będzie trochę tak... Nie. Może takie coś. Matko. Ej, ja bym takie zrobiła. Bo mamy nareszcie okazję, żeby takie coś wykorzystać. Normalnie to my nie mogliśmy, nie? Bo jakoś nie pasowało nam po prostu. A teraz myślę, że byłoby idealnie. O matko. No, ho, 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 elegantuwa. O, dałeś te. Ej, a to takie można?
Tak.
<gasps> Ej, to te zarąbiste.
Ja mam jeszcze sześćdziesiąt świeczek.
A bo ja mam takie coś, patrz.
Takie robaczki.
Ej, to... No widzisz, taki... To można, może dać takie coś na środek. I takie, na pewno, no weźmy, o, sprawdźmy na razie takie dwa po boku tutaj. Dobra, dajmy to potrójne. Okej, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Tutaj mamy wszędzie, no tu nie mamy. Tu, tu na trójkę. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Ej, elegancko. Jej! Mamy dach! Tak, mamy pięknie sfinansowany dach dzięki Blue Mindowi, za co bardzo dziękujemy. I, i co, już nie ma, już nie ma, już nie ma żartów z... Już nie ma żartów z brakiem dachu. Mikołajowi nie można zrobić dachu w takim razie. No patrzcie, nie, nie można mu zrobić dachu, bo musiał on tymi saniami wylecieć przecież, nie? Nie?